Witam was w kolejnym odcinku Resident Evil. Jest ze mną IronFlame.
Siemka. Siemka.
No i skończyliśmy na tym, że tutaj zabiliśmy naszego pierwszego przeciwnika i właśnie idziemy dalej.
Dokładnie. Wyruszamy dalej.
Wyruszamy.
<laughs> Tak jest, tak jest.
<laughs> No przecież nic nie powiedziałem, no.
Amo ja biorę, bo ty masz dużo.
Już teraz nie weźmiesz. Ha, ha, ha.
Już wezmę, no dokładnie.
Dobra.
Po co tam wszedłeś?
Nie wiem, żebyś ty ammo nie wziął. <laughs> Taka była moja wola.
Ej, przewijamy filmik?
Nie mogę tego przewinąć.
A ja mogę.
No to przewijaj.
Ja mogę. Nie, dobra, zostaję ten.
No przewijaj to!
Dobra. Nie, nie, nie.
A masz ten stoper w ogóle? <clears throat> Halo?
No, oglądamy, no.
Aha, dobra. Coś tam freedom, coś tam wolność.
Ta.
I uff!
Sru.
<laughs> Yeah.
Jacy podjarani, ja cię. Ja z tego nie mogę normalnie. Ale tak ogólnie to on nie powinien nas zobaczyć.
Ale tak ogólnie to on nie powinien nas zobaczyć.
Bo to tak daleko i ten piasek się unosi w powietrzu, nie?
Tak daleko i piasek się unosi.
No, nie powinien, nie powinien.
Dobra, ej, ja się cofam i biorę to ammo.
Nie cofniesz się. On cofniesz.
Ja. Dobra, to bierz tam to ammo, bierz wszystko. Potem mi dasz. Albo mi nie dasz.
No bo ci nie dam.
Pewnie mi nie dasz.
Czekaj, oni tu wchodzą wszędzie. Oknami, drzwiami, tak. Beczka. No nie trafiłeś, no proszę ja ciebie.
Weź rozwal.
Weź sobie to ammo.
Dobra.
Czekaj, szybko, owoce, owoce, beczka, skrzynka, wszystko. Raz, ona hitem. Ja biorę to, a ty bierz tamto.
O, tutaj można szufladę otworzyć. O, mam ammo.
O, tutaj można szufladę otworzyć.
O, mam ammo.
Bierzesz.
Dobra.
O shit, oni tu weszli chyba, tak? Czy ty? Nie, to oni. Nara. Nie no, koleś, ty nie żyjesz. Ty nie masz głowy.
Weź, kurde, jakiś
No, nara.
Weź kurde, jakiś
gościu się steleportował mi.
Kolejny idzie.
gościu się steleportował.
Spokojnie, strzel mu w głowę. Iron, bo tak to wiesz.
Tak, tak.
Lipy będzie. Czekaj, zrobię tego z megafonu, bo mnie wkurza. Giń.
Za tobą. Za tobą.
Właśnie widziałem. O, dzięki, żeś go z buta wzięła.
O, i
Wziął.
O i achievement
achievementa zdobył ten odblokowałem.
No. Ja właśnie mam wszystkie achievementy chyba odblokowane.
Weź go, weź go, weź go, bo ja musiałem przeładać.
Tego.
Pięknie. W beczki, chodź. Ja go tu zaprowadzę.
Dokładnie. W ogóle ich nie ubywa.
Amo masz tam w domku, amo masz w domku, amo masz w domku.
Ich nie ubywa. Gdzie, gdzie? Dobra. O, dobra, widzę.
Nie, nie! Kurde, miałem mu tak czysto heada, żeby spadł. Dam.
V.
Ratunku?
Nie mam żadnego do uleczenia nic.
No ja mam chyba. Tak, ja mam zioło. Zioło, zioło, zioło.
A ammo sobie wziąłem.
Dobra, ej, on stoi tutaj i mamy problem, bo nie mamy gdzie iść.
To przez ten domek. Aha, tutaj się nie da.
No, lipa.
Domek.
On idzie za mną, zaraz znowu będzie zbierał kolegę z ziemi. O, beczka jest, czekaj, weź.
No nie, bo jak ty go, on cię walnie, to...
Chodź, chodź, chodź.
Nie, bo jak czekaj, mapkę sobie włączę, bo cię nie widzę.
Grubasek, chodź tu. Do nogi.
Ej, weź się odsuń, ja strzelam w beczkę. Weź się odsuń, ja strzelam.
No nie, on tu musi przyjść na razie. Strzelaj, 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 strzelaj.
Okej, odsuń się. Ej, no, ja biorę go walę.
Dobra, i teraz heada, w heada, w heada. Można go walnąć?
Biorę go walę. Tam jest moje ammo. Uważaj za tobą, za tobą. Uważaj za tobą. Uciekamy. Muszę znaleźć ammo.
On idzie za mną, widzę jego cień. Boże, jak to zabrzmiało?
Kurde, ile ich tu jest.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, tak? Gdzie ty jesteś? Heal, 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 heal.
V, T, U, F, F.
A, no, psikałem siebie, co za chamy. Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
Weź, ja już w ogóle ammo nie mam.
No ja mam troszeczkę już.
Może tu gdzieś będzie. Oni powinni zaraz przyjść, nie?
O, tu są...
Znaczy przylecieć, nie?
My musimy go tak długo bić, aż spadnie. Ej, weź go kopnij szybko.
Czekaj, czekaj.
No nie mogę, bo mi właśnie wstał. Nie, nie dajemy. Grubas na mnie idzie.
Strzelaj w grubasa.
O, koniec.
Kurde. Strzelaj w grubasa do życia.
Gdzie ty byłeś? Dobra, ej, spadamy stamtąd, szybko.
Kurczę.
Boże, jaki hardcore jest w tej grze.
Chodź, chodź. Ej, my gramy na normalu?
Nie, na weteranie.
Gramy na... Naprawdę.
Naprawdę.
Aha, no to już wiadomo, dlaczego tak trudno jest.
No.
Strzela w beczki, strzelaj.
Kopnij go, kopnij go.
Ja już ammo nie mam. Strzela w beczki, ty weź go kopnij. Nie zdążyłeś chyba.
Dobra, dostał. Dostał, dostał, dostał.
Ja ich muszę nożami ciąć.
Ej, on żyje jeszcze, czy już padł?
Nie, żyję, żyję.
Kurde, grubas. Nara, nie chcę, nie lubię cię. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, tu jest twoje ammo, dobra, biorę, to ci dam potem.
Gdzie ty jesteś? Kurde.
Okej.
Rozwalam bramy, schować się gdzieś. No schowamy się gdzieś.
Przyjechali, przylecieli, cokolwiek.
Dobra, jest, jest. Boże, dzięki. Co to za...
Przylecieli.
Boże, jaka masakra.
Przylecieli.
Take over, no.
Ta, jasne.
O, super.
Aha, no tak.
No i co, i to ich zabiło? Ech.
<laughs>
Przecież jak my byliśmy, to było ich tu mnóstwo, nie? A teraz nagle nie przychodzą.
Bo oni myślą, że my tyle ludzi zabiliśmy.
O, skończyliśmy. O, czyli pierwszy chapter.
No nie, ty masz więcej celności niż ja i więcej zabitych niż ja. O nie, o nie.
O 1%.
Ta zniewaga krwi wymaga.
Dobra, chyba tu kończymy już, nie?
Mhm.
No, to zapraszamy do kolejnego odcinka. Cześć.
Nara.